Pseudonim Gimper. Akceptuję regulamin. Jest już zajęty, dobra, to repming sobie wrzućmy. A jest on dostępny. Okej, tak to wygląda. Dobra, ciężko mi określić, jak tu powinienem ten monitor dać, żeby to miało ręce i nogi. Aha, ja się w dziewczynkę wcielam. Dobra, okej, zróbmy to. Przechwytywanie monitora. Okej, mam to w ten sposób. Zmniejszę to po prostu do tego okna i powinno być spoko. Dobra, poczekajcie teraz. Dałem sobie na full screen okno, żeby lepiej tym pozarządzać. Ale to jest za duże. W sensie nie jest to 16 na 9. Dobra, to zrobimy tak. 1280 na 720 to pierdolę, ok. Damy to teraz tak. Ok. I ustawimy to teraz przechwytywanie monitora na sensowny region tutaj, żeby to miało ręce i nogi. Kurwa, no to nie ma sensu, żeby to było 16. Dobra, spróbujmy. 16 na 9 dajmy to w ten sposób. Nie, to powinno być większe. To w ogóle nie ulega wątpliwości, że ten region powinien być dużo, dużo większy. Powinno to mniej więcej taki obszar obejmować. I teraz to ma sens. Zrobimy tak. Dobra, to się nam trochę powiększyło tutaj. Zmniejszymy sobie... No dobra, i powiedzmy, że będzie to miało paski po prostu delikatne z góry i z dołu. Spoko. I zróbmy to sobie w ten sposób. Ta gra jest homofobiczna i nie można być chłopakiem. Wiem, zauważyłem i nie podoba mi się to ani trochę. Dobra, stop, zakończ. W takim razie niech się dzieje słodki flirt. <laughs> Co ta głupota, ja pierdolę tej. Ribe Azgl zasubskrybował, dzień dobry, witam cię bardzo serdecznie. Tam poprzednio jeszcze ktoś, ale nie wiem, czy widziałem. Więc spoko. U mnie jest 25 FPS-ów, słuchajcie, bo przechwytywanie monitora tak na OBS-ie u mnie działa, że jest troszkę mniej. Musimy sobie puścić jakąś muzyczkę fajną do tego. Dobra, puśćmy Every Time We Touch, bo to jest ładna muzyczka zawsze. Na jakieś... Puśćmy albo może jakąś całą płytę, jakieś łzy płyta. O, to są ładne piosenki o miłości. Łzy, jesteś jaki jesteś, cała płyta. Dobra, to będzie, myślę, pasować do tego klimatu. Dobra, zmień wygląd i zaimponuj wszystkim. Zaczynajmy w takim razie. Moja fryzura. Okej, mogę sobie brać fryz. No wezmę taką, ja lubię z prostymi włosami. Kolor włosów. Taka jak w sumie była ciemna blondynka jest spoko. Jasnej blondynki nie, nie chcę. Ciemna blondynka, zielone oczy, myślę, że ładna to jest. Tu sobie mogę tak, a brwi sobie mogę wybrać. No damy jej takie groźne. Oczka sobie mogę wybrać. O, uśmiechnięta może być. Śpiąca, z serduszkami, z dolarami. O, tutaj tak miga, bardzo ładna. Uśmiech, o, zajebiście, można sobie wybrać. Języczek może być. Uśmiech taki zadziorny może jej damy, to jest spoko. Może być zarumieniona? Nie, nie chcemy. Chcemy, żeby była twarda babeczka i będzie wszystkimi chłopcami poniewierać, nie? Będzie ich bić. Gwiazdka jest spoko. Gwiazdka jest zajebista. Dobra. Jest to sensowne. Tak mi się wydaje. Wybierz swój znak zodiaku. No jestem baran, to wybiorę barana. Jaka jestem?
A tu klimat, muzyka, efekty, co mogę pobierać, bo to chyba będzie jakaś muzyka, tak? Zobaczymy, dobra, zatwierdź. Wkrocz w świat słodkiego <laughs> flirtu, odcinek pierwszy, demonstracja. Jak to działa tej? Żebym wiedział, jak chcę. A, i są dźwięki normalnie, okej. Dobra, to ja muszę dać ciszej w takim razie to. Do 10% dam, a te łzy se mogą lecieć w tle. W ten sposób, dobra. Cześć, witaj w grze Słodki Flirt. Nazywam się Chino Mimi. No to powiem ci, że fajne imię, ruchałbym cię już. Jestem tutaj, aby wytłumaczyć ci zasady gry. Czy jesteś gotowa? <laughs> Myślę, że tak. Zaczynamy. Zacznę od punktów akcji, czyli punkt PA, czyli punktów akcji. Pozwalają one wykonywać różne czynności, tak jak na przykład przemieszczanie się z miejsca na miejsce. Możesz zobaczyć listę swoich punktów akcji na górze ekranu. Otrzymujesz 10 punktów akcji każdego dnia w momencie zlogowania się. Jeśli zabraknie punktów akcji, będziesz musiała poczekać do jutra albo pójść do banku. Zrozumiałaś? Tak. Super, sprawdźmy to od razu. Spróbuj pójść do pokoju po twojej prawej stronie i wrócić. Poczekam na ciebie. Dobra, pokój gospodarzy, 2 punkty akcji i wrócimy se. I mam jeszcze 96 punktów akcji. Super sobie poradziłaś, a więc idziemy dalej. Oprócz punktów akcji posiadasz także pieniądze. Możesz sprawdzić, ile masz pieniędzy. 150 dolarów mam. Pieniądze przydadzą ci się do kupowania różnych rzeczy i ciuchów. Każdego dnia w momencie zalogowania otrzymujesz 15 dolarów. Jeśli potrzebujesz więcej pieniędzy, możesz iść do banku. Czy zrozumiałeś wszystkie zasady? Tak. Skoro mówimy o pieniądzach, moje wskazówki nie są za darmo. Gdybyś mogła mi zapłacić 100 dolarów. Na pewno nie zapłacę. To niezbyt miłe. Chciałem pójść na shopping. Sprzedawca ciuchów jest taki słodki. Żartowałem. Trudno będę kontynuować, ale tylko dlatego, że to ty. Nie no, ale dobry jestem. Nie zapłaciłem jej cashu, ale ma ładne skrzydełka nietoperzowe. Skoro mówimy o podrywaniu, na pewno spotkasz wielu interesujących chłopaków. Musisz wiedzieć kilka rzeczy. Każdy z nich ma swoje przyzwyczajenie. Najszybciej <laughs> znajdziesz ich w ich ulubionych miejscach. Nie znaczy to, że zawsze będą w tym samym miejscu. A to ja muszę ganiać za nimi, tej, to jest realistyczne. Jednocześnie niektórym z nich jest łatwiej spotkać, ale nie oznacza to, że jest łatwiej ich poderwać. Nadążasz? Tak rozumiem. Widzisz ten wskaźnik po prawej to love meter. Kiedy rozmawiasz z jakimś chłopakiem, wskaźnik wzrasta lub maleje. Im wyższy jest wskaźnik, tym bardziej chłopak cię docenia. I na odwrót, im mniejszy wskaźnik, tym mniejsze masz szanse, żeby go zdobyć. To bardzo ważne, tak. Sprawdźmy to od razu. Wróć do pokoju po prawej i zamień kilka słów z moim kolegą. Dobra, zobaczymy, czy się nadaje. To jest kolega? A, wygląda bardziej jak koleżanka, okej. Witaj, a więc dopiero zaczynasz. Nazywam się Dmitri, bardzo cieszę się, że cię poznam. Miło mi też się cieszę, ja niekoniecznie przyszłam tutaj po instrukcję. Ja się cieszę, to powinno działać na plus. Mam nadzieję, że będziemy mieli jeszcze okazję się spotkać. Teraz wybacz mi. I co, poszedł sobie już? I to była cała podrew? Chyba mi średnio poszło. Już zrobiłaś dobre wrażenie. A, okej. No dobra. To mówię, że nie będzie to trudne chyba. Mówiąc krótko, na końcu odcinka będziesz miała możliwość spotkać się z chłopakiem, z którym miałeś najlepszy kontakt, tak więc dużo zależy od twoich wyborów. Wiedz, że samo zaproszenie na randkę nie przesądza sprawy. Musisz się ubrać w ciuchy, które spodobają się twojemu chłopakowi i czasem poprawnie odpowiedzieć na jego pytanie. Jeśli da ci się przejść te etapy, twoja randka okaże się sukcesem. Czy jestem, czy mogę go obrażać? To jest zawsze, ja się zderzyłem z tym problemem na randkach, że ja przychodziłem i obrażałem ludzi. I ja nie wiem, czemu oni nie podobało im się to. Ja uważam, że obrażanie się nawzajem jest najpiękniejszą rzeczą, jaką można robić. Dobra, zrozumiałem. No dobrze, wiem, że chłopcy są fajni, ale spotkasz również wiele innych osób, mniej lub bardziej sympatycznych. Widzisz, nie wszyscy są tacy jak ja. Radzę ci także czytować w każdym odcinku na spotkanie z wróżką, bardzo zabawną postacią, która zawsze jest gotowa dać ci kasę, punkty akcji, a nawet unikalne ciuchy. Okej.
A, no tak, faktycznie, bo jako dziewczyna muszę ubrać się w coś innego niż koszula i spodnie materiałowe. A tak, w poszczególnych odcinkach będziesz musiała, na przykład będziesz musiała zdobyć pewne informacje, okej? Będziesz mieć różne za zadanie odnaleźć różne przedmioty. Są trzy sposoby, aby je zdobyć. Wystarczy je kupić, dobra, wszystko rozumiem. Wejdź do sali po prawej, odszukaj małą rzeźbę i wróć tutaj. Dobrze, muszę podnieść przedmiot. Jestem w pokoju, nie zapomnij zagrać figurki słonia, zanim wyjdziesz z sali. No to powiem, kurwa, że prawie jej nie zauważyłem. Dobra. <laughs> Został umieszczony. To jest gra dla 10-letnich dziewczynek. Jak to jeszcze jej nie znalazłaś? Mam ją. Wrócę do shoppingu. Oprócz ubrań możesz kupić jubiler. Oczywiście, pierścionki. Dobrze, rozumiem wszystko. Na przykład możesz nosić pierścionek, dzięki któremu łatwiej będziesz mogła znaleźć danego chłopaka. Okej, jeżeli będzie na przykład, nie wiem, głupim fiutem, który nie będzie ze mną rozmawiał, tylko będzie patrzył na to, jakie mam pierścionki i czy są drogie. To zawsze warto imponować takim ludziom, zgadzam się. Dobra, dobra, skończ pierdolić, idę na miasto. Wszystko zrozumiałam. O, to wróżka! Jaka ładna wróżka różowa. Wróżka Titi! <laughs> Mam dla ciebie małą niespodziankę, aby pomóc ci szybciej postępować w kolejnych odcinkach. 100 punktów akcji dostałem, zajebiście. Dimitri. Dobra, coś mi restartuje. Nowe liceum. Dobra, idziemy. A jak wszystkich będę ruchał, nie? Dzień dobry, witaj w liceum Słodki Amoris. Mam nadzieję, że szybko się zaklimatyzujesz. Super, na pewno Ministerstwo Oświaty wydało, kurwa, zgodę na taką nazwę. Radzę ci spotkać się z Natanielem, głównym gospodarzem szkoły, który sprawdzi, czy teczka z twoimi dokumentami jest kompletna. Ale go wyrucham. W tej chwili powinien być w pokoju gospodarzy. Idź od razu spotkać się z gospodarzem. Ej, ale on jest blondynem, ale on ma ładny krawat. Dobra, biorę go. Ej, Nataniel, to ty. Dzień dobry, szukam głównego gospodarza. Cześć, nie widziałeś gdzieś może Nataniela w okolicy? Dobra, nie będziemy mu pokazywać jakoś za dużo zainteresowania na start. Zapytamy, czy nie widział Nataniela. To ja, ten Nataniel, potrzebujesz czegoś. Dyrektorka zajmie się z tą sprawą w sprawie mojej teczki i musisz przejrzeć moją teczkę z dokumentami. Dyrektorka kazała to zrobić. No są bardzo porównywalne odpowiedzi, nie ma tu niczego z pazurkiem. Musisz przejrzeć moją teczkę z dokumentami, no. Okej, spadło. Domyślam się, że jesteś nową uczennicą. No i spadło. Ale to jest jakiś frajer pewnie, kujon. Odradza się i szpera w swoich papierach. W sumie to brakuje kilku rzeczy. Potrzebuję jeszcze zdjęcia do dokumentów. $25 opłaty za teczkę. A co najważniejsze, wygląda na to, że załączyłaś dołączyć formularz z podpisem swoich rodziców. O Jezu, on mnie za gówniarę teraz weźmie. To chyba nic poważnego, w końcu tylko papier. Jesteś pewien? Sam przygotowałam. Okej, zostawiam ci to wszystko i przyjdę, kiedy będę miała. Dobra, on się wydaje taki... Jak mu rzuciłem taką odpowiedź, która mu coś zasugerowała, to on chyba nie jest taki szybki w relacjach. I wydaje się taki dosyć formalny i taki trochę... No dobra, nie będę go oceniał, że mnie nie chce. Czy śliczną dziewczynę mam, ja pieprzę, ale jesteś frajerem. To chyba nic poważnego, w końcu tylko papiery, jesteś pewien. Dobra, on chyba nie za zbagatelizowanie tego jemu się to nie spodoba.
Czy jesteś pewny? O, wzrosło. W razie czego sprawdzę, czy twój formularz nie zawierszył się, a ty zajmij się zdjęciem i opłatą. W każdym razie miło widzieć, że nowa odpowiedzialna uczennica. Właśnie, on jest taki, że on właśnie lubi takie cechy charakteru, że to jest porządny i poukładany. Dobra, zakończ rozmowę. Dobra, to ciebie już złapałem, Nataniel, spokojnie. O Jezu, głupie cipy przyszły. Ha, to ty jesteś nowa, obwieszone lale, ta się maluje. Są pewnie głupie cipy, które będą nas sabotować przez cały czas. Nie mamy szczęścia do nowych, prawda dziewczyny? Haha, auć, popchnęły mnie, gdy przechodziły. O, no wyglądały jak takie głupie cipy typowe. Dobra, spokojnie, poradzimy sobie z nimi. Więc tak, możemy iść do sali A, na dziedziniec, albo do pokoju gospodarzy. Tu nic nie ma. Tu był Nataniel. O, halo wróżka! Titi, co tu robisz? Jestem opiekunką i wróżką, trzymaj to prezent. Pomoże ci w poszukiwaniu. Naszyjnik z perłą został umieszczony w twojej szufladzie lub szafie. Dobra, co potem założymy. Chodźmy na razie się tu przejść. Nazywam się Iris. Z nią też mam wskaźnik, jak się lubimy? Cześć, ja jestem Repmik. No to powiem, że mam śliczne imię jak dla dziewczyny. Kurwa, myślałem, że to jest ksywka. Dobrze, Repmik to bardzo ładne imię dla dziewczyny. Cześć, Iris. Mam nadzieję, że będziesz się tutaj dobrze czuła. Okej, ona akurat jest sympatyczna. Nie ma co tutaj szperać. Idziemy stąd. Chodźmy na dziedziniec. A to jest jakiś ziomek. Dzień dobry, on wydaje się, dobra, teraz tak, spójrzmy na niego, spróbujmy go ocenić, nie? Zbuntowany się wydaje, nieuporządkowany, znaczy tak, jest w sumie ubrany spoko, ale ma długie włosy, wygląda trochę pedalsko, może to jest kwestia takiej kreski, ale jest zbuntowany, więc on raczej nie będzie taki jak Nataniel był właśnie bardzo poukładany, co w sumie mogła nam zasugerować jego koszula. On tu wydaje się taki zbuntowany, dobry, więc raczej trzeba polecić pewnie siebie, bo to może go zrazić. Dzień dobry, jestem nowa, szukam kogoś, kto mógłby pokazać mi szkołę. Na minus. Czy ja wyglądam na przewodnika turystycznego? Okej, <laughs> jest również opryskliwy. Mogliśmy się tego spodziewać. Zawsze jesteś... Widzę, że masz niezły charakterek. Czy zawsze jesteś taki miły? Pytanie, czy będzie wolał pojechanie... W sensie, wydaje się, w związku z tym, że jest opryskliwy i niemiły, pewnie nie zareaguje dobrze na ironię. Spróbujmy powiedzieć mu wprost. Okej, poszło na minus. Nikt cię nie zmusza, żebyś ze mną rozmawiała, dziewczynko. Dobra, lamus. Nie chcemy go podrywać tak. To jest człowiek, który w związku by nam próbował zakazywać różnych rzeczy. Podejrzewam i to nie byłby dobry materiał. Okej, jest tu znowu ten pajac. Masz może mój formularz, gdzie mogę zrobić zdjęcie do dokumentu? Masz może kasę? Czy masz może kasę na opłatę za moją teczkę? Czy ja wyglądam jak bankomat? A to czemu nie mogę mu wpierdolić? Myślałem, że ta opcja dialogowa może jakoś rozwinąć, a nie tylko wyjść na głupią cipę. Ja! Dobra, okej, chodźmy do pokoju. Jest tu Nataniel, okej. Zapomnij ci powiedzieć, przykro mi, ale w końcu nie możemy zapisać cię do tej szkoły. Czemu mam jakąś dziewczynę, której nikt nie lubi? Co, dlaczego? Okej, to była dobra opcja. Gdybyś wzięła swoją minę, niezły żart. O ty! Czyli ty mnie, okej, to on też mnie zaczął... Dobra. Słaby ten twój żart. Chyba nie jesteś zbyt dobry w opowiadaniu dowcipów. Czemu to jest na biało?
Nie powinno być. Ha, ale to nie jest śmieszne, przestraszyłeś mnie. Chyba nie jesteś zbyt dobry. Ha, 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 słaby ten... Czemu nie mogę nic powiedzieć, że a gdybyś ty widział swoją minę, nie wiem, jak ja ci zaraz wyjebię. Czy czemu nie ma tu jakichś właśnie fajnych opcji dialogowych? No dobra, spróbujmy. Ha, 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 słaby ten twój żart. Chyba nie, a nie mogę go skomplementować za dobry żart? Ale to nie jest śmieszne, przestraszyłeś mnie, to chyba będzie najlepsze. Okej, dobra, na plus. Wybacz, następnym razem postaram się bardziej. Zakończ rozmowę. Dobra, poszliśmy na plus. Czuję Nataniela. Wyczułem go, nie? Jest spoko. A więc odnośnie twojej teczki, uzupełniasz dokumenty, nie miałem jeszcze czasu sprawdzić, czy twój formularz gdzieś tu jest. W razie czego zajrzyj później, okej? Daj mi chwilę spokoju z tymi dokumentami. Gadasz tylko o papierach, zawsze jesteś taki sztywny, zdecydowanie nie jesteś zbyt zabawny. Czemu nie mogę mu nic miłego powiedzieć, jak chcę go poderwać? Ja! Dobra, spróbuję wybrać najlepszą opcję z tych trzech. Dobrze. Uzupełniasz dokumenty, nie miałem jeszcze czasu sprawdzić, czy twój formularz gdzieś tu jest. Daj mi chwilę spokoju, gadasz tylko o papierach, zawsze jesteś taki sztywny, zdecydowanie nie jesteś zbyt zabawny. Nie wiem, a nie mogę mu powiedzieć czegoś w stylu: zamiast szukać teczki, wolałabym poszukać w tobie fajnych cech, bo na razie jest mi ciężko. Coś z pazurkiem, ale tak fajnego, przekminionego byś mu coś kurwa powiedziała. Dobra, daj mi chwilę spokoju z tym. To nie, bo to jest takie elewatorskie, ja tego nie lubię. Gadasz tylko o papierach, zawsze jesteś taki sztywny. To jest tak dosyć wprost mu zasugerowanie. Zdecydowanie nie jesteś zbyt zabawny. To jest obrażenie go, więc nie chcemy. Dobra, spróbujmy B. Na zero. Tak to już jest, że praca w administracji nie jest zbyt zabawna, ale widzę, że chyba będę musiał się bardziej wysilić. Jestem pewna, że jak chcesz, to potrafisz. Przepraszam, nie chciałem cię obrazić, może jak pałkniesz klauna, to ci pomoże. <laughs> Powiedziałbym mu to, ale jest chyba taki, że się obrazi, a naszym celem jest poderwanie go, a nie analizowanie, czy będzie dobrym partnerem. Dobra, powiedzmy mu coś miłego. Okej. Masz rację, następnym razem bardziej się postaram. Okej, Nataniela sobie urabiamy powolutku. Jeszcze siądziemy mu na kutasa. Będzie spoko. Możemy na miasto spróbować. Co to jest? Kim ty jesteś? Jak to się stało, że tu jesteś? Tak, dziękuję, jestem szalenie szczęśliwy, że moja kandydatura została zaakceptowana. Naprawdę bardzo chciałem być w tej samej szkole co ty. Naprawdę to miłe, zakończyłeś wszystkie formalności, no super, mam jeszcze kilka spraw. To niemożliwe. Dobra, bądźmy mili. To wygląda jak taki chłopak, który zapyta się okres czego, jak my powiemy, że mamy okres. Nie pytałem o wiele rzeczy, więc szybko poszło. Mam nadzieję, że ludzie w mojej klasie będzie miłe. Nie ma ku temu powodu, by mogło być inaczej. Nie licz zbytnio na to. Okej, bądźmy mili dla niego. On jest taki, że to jest głupek. To jest rodzaj głupka właśnie. Jak mu będziemy mówić miłe rzeczy, to on będzie nas lubił, więc spoko. Okej. O! W sumie to nie powiedziałeś mi, czy odnalazłeś moją teczkę. W sumie to nie się zawieruszyła wśród innych papierów, ale odłożyłem ją na bok. Trzymaj. Wiesz może, gdzie mogę zrobić sobie zdjęcie? Masz może pieniądze na opłatę, więc więcej nie pytasz. Zapytam o zdjęcie. On chyba lubi być mocny. Możesz pójść na bazar, znajdziesz tam automat do robienia zdjęć. Dobra. No o pieniądze go nie będę pytać. Dobra, z tym nie ma co rozmawiać. To musimy coś iść porobić. Dobra, chodźmy na miasto.
Jubiler, moje mieszkanie, sklep z ubraniami, bazar. Bank, gdzie on powiedział? Kurwa, nie słuchałem go, bo się zapatrzyłem. O jakimś targu coś powiedział. Bazar. Tak? Zdjęcie do dokumentów, $10. Dobra? Idziemy Nataniela ruchać. Wezmę go, zaproszę do domu, żeby mi sesję zdjęciową zrobił. Liceum Słodki Amoris. Szukajmy go. Jest! Wiesz, dlaczego blondynki jedzą ziemię? Bo grunt to zdrowie. Co robi kucharz, gdy go atakują? Wzywa posiłki. Jeśli jest trochę wyjaśniona, pyta nauczycielka. Zamknięta, proszę pani. On się wydaje takim typem człowieka, że to trzecie go rozśmieszy. Dobra. Te wszystkie podpowiedzi są... Tak. To jest w sumie śmieszne, że wzywa posiłki. Mnie to bawi. O, śmieszny ten twój żart powiedział. Dobrze, ale urabiamy Nataniela. Jezus Maria, chcę zobaczyć twojego kutasa. Dobra, no i poszedł sobie, halo. Udało ci się już zwiedzić całe liceum, jest mega wielkie. Jest takie wielkie jak twój kutas z pewnością. O, już by był mój. Jest takie <laughs> wielkie. Jest takie wielkie, że muszę jeszcze obejrzeć kilka miejsc, no to idź się gdzieś zgubić. To prawda, że jest większe niż nasza stara szkoła. Może chciałabyś się później przejść ze mną. Czemu ty mu odmawiasz? Jezus Maria, to jest chyba cel, żeby jak najwięcej zaliczyć facetów. Za głupia gra. Może później. Super Splendor są jakieś fajne miejsca. To dobrze, że umiesz być asertywny, Tomasz. Ale akurat chcę z nim. Dobra. O, babcia! Tak oto moja teczka. Zobaczymy, nie przyjmuję takich latających kartek. Znajdź przynajmniej jakiś spinacz, zepnij dokumenty i wróć do mnie. Dobra, znajdziemy sobie spinacz. Spinacz pewnie będzie na mieście. Na bazarze podejrzewam, jak pójdziemy. A, nie ma. Sklep z ubraniami. Okej, to możemy sobie jakieś rzeczy... Aha, bo jestem ubrany tak na razie. Jakieś dżinsiory bym se. Masz spódniczki można tylko, co? Klasyczne czarne spodnie. O, daj mi coś, przymierz. O kurwa, pewnie biorę. Bierem. Góra jest spoko. Ta bluzeczka taka jest ładna. No, jakiś wisiorek bym se mógł kupić. Ocieplacze na ręce? Fajnie sobie, tak w japońskiej stylistyce to wygląda fajnie, ładnie. No, zobaczmy, co tutaj masz. Bransoletka na rękę. Aha, bo to bym musiał odprzymierzyć teraz, tak? A, bo się parę nałożyło na siebie, dobra. Dobra, zobaczmy, co ja tu jeszcze mogę założyć. W sumie spoko, ładne to jest. W ogóle bardzo ładne ten, ale ja chciałem coś do... O, tu są wisiorki. Truskawkowa guma do rzucia? Okej. Może nie jest to szczyt marzeń. Daj mi jakiś naszyjnik. Odprzymierz tę gumę. Dobra, chuj. Złoto-czarny naszyjnik. No nie, taki nie jest ładny. Piegi se mogę kupić. Co to jest? Beznadziejnie to wygląda. Dobra, wyjeb to. Dobra, ale z rzeczy, które kupimy, to myślę, że te ocieplacze są fajne. One ładnie wyglądają, naprawdę. Spoko, kupimy sobie je. Czy ja chcę jakąś czapkę? Snapa jakiegoś jakbyś miała. Spinki. A tak. Ta gwiazda? Ta gwiazda w sumie spoko. Uszy kota. Japońcy to lubią, a to jest chyba oparte japońskie. Dobra, to kupimy sobie uszy kota. Chodźmy się przebrać. Do mieszkania pewnie, no nie?
Przebierzemy se lalę. Moje rzeczy. Formularz zgłoszeniowy, zdjęcie, pomnik słonia. Położę sobie na komodzie, o, bardzo ładnie. Położymy se. Szafa, przebierz się. Dobra, a ja mam jeszcze jakieś rzeczy w domu? Ja spodnie kupiłem, przecież powinienem mieć, halo. Czapki. A daj mi inne rzeczy. To ja muszę klikać tu? O, właśnie. Halo, no kupiłem... Kurwa. Moje maile, moje replaye. To gdzie ja mogę mieć to? Jak nie tu. Kupiłem przecież, wydałem pieniądze. Coś się nie chce grafika doładować. Gimper, możesz przejść tylko jednego chłopaka na odcinek. Jak rozkazałeś sobie tego w okularach, to już nie zobaczysz Nataniela. Ojej, to nie wiedziałem. No dobra, no to porucham się z kujonem w takim razie. Moi faceci, 27, Castiel minus 20. I dobrze, bym był zjebany w sumie. Uwielbia swoją gitarę, nienawidzi dostawać rozkazów. Pajac. Ken jest łatwy w sumie, tak? To jest Ken. Wydaje się być bardzo zakochany i specjalnie się z tym nie kryje. Jest bardzo miły i uczynny, ale także trochę natrętny. Znak ryby. Dobra, spoko. Moment, odświeżymy sobie, bo słabo mi działa dosyć. Tomek, ale się wczułeś. Dziękuję. Jak OBS ma długo... Moment. Jakby OBS ma przez długo czasu wyświetlanie, żeby monitor wyświetlać, to on powoduje takie zacinanie właśnie. Trzeba mu to resetować od czasu do czasu. Dobra. To wracamy do liceum. Ale ja się chciałem przebrać, no, mieszkanie. Moje pierścionki. Może z plecaka muszę to przerzucić najpierw. O, są wreszcie rzeczy, dobra, bo coś się zbagowało wcześniej. Bierzemy to. Bieliznę mógłbym zdjąć. Uuu. Nie no, załóż tak jak byłaś. O właśnie. Spodnie te sobie założymy, zajebiste, bardzo fajnie sobie wyglądasz. O, mam naszyjnik jakiś prosty, zajebiście. Mogą być kapcie w serduszka, super. O, i do akcesorii, bardzo ładnie sobie wygląda teraz panienka. Super. Taką panienkę w takim razie bierzemy. No to idziemy tego kujona ruchać. No co tam, bank, forum, święta, jubiler. Chodźmy do liceum. Chyba że jeszcze spróbujemy z Natanielem coś zrobić, no. Ja jego też urabiam jeszcze, także spokojnie. Ken, masz może w sobie spinę, to ewidentnie to kurwa przechwytywanie coś powoduje jakieś błędy z tą grą. Nie, ale jak znajdę, to ci dam. Dobra, chcę gdzieś znaleźć, gdzie jest Nataniel. No bo tutaj głupie cipy skoczyły. Coś się psuje ewidentnie z tą grą, że ona się nie doczytuje. Spróbuję jeszcze raz ją włączyć.
Halo, Nataniel. Na pewno go znajdę gdzieś. Jeszcze. Na dziedzińcu ten pajac często, za to ty. Twój t-shirt coś mi mówi. A tak to ci przypomina, rysunek na tyłku twojego ostatniego kucyka pony. Ty frajerze! Nieprawdopodobnie znana matka to logo grupy rockowej. To logo super znanej gry online. Chyba grupy rockowej. A więc nowa, znasz grupę Wing Skull? Yeah, rock me baby, uwielbiam rock. Nie wyglądasz. No spierdalaj, jesteś lamusem. No nie, głupie cipy znowu. Spierdalajcie. Nataniel! Muszę go gdzieś znaleźć. No nie, to ten frajer jest. Potrzebuję spinacza do papieru. Nataniel! O, jest! On na pewno ma spinacz do papieru. Myślę, że pytasz najlepszą osobę, ale nie, nie mam. Ale chodź, nadziej mnie na rożen. Kurwa mać, to skąd ja mam wytrzasnąć spinacz do papieru? Na mieście gdzieś. Święta? Jubiler. No raczej nie. Bank może. O wy skurwysyny, pieniądze moje chcą. Forum. Co to jest forum? Aha, faktycznie forum, okej. Ma to ręce i nogi. Jak ja mam spinacz? Może gdzieś leży. Wyrdalaj. O, leży oczywiście. Spinacz do papieru. To teraz panią babcię muszę znaleźć. O, jest pani babcia, mam teczkę pospinaną. A, to mogę, czyli już jestem, wpadłem. Przygotuj się na spotkanie. Dobra, poszłem z tym baranem. No dobrze, może będzie wiedział, jak używać fiuta. Muszę to odświeżać, bo się psują grafiki cały czas. Dobra, no a, to mam jeden strój tylko, to się nie jest nic zepsute, dobra. No dobra, jak mam tylko jeden strój, to spoko. Gdzieś ja bym tak poszedł, ładnie wyglądała. Jako że ani Ken, ani ja nie znamy za dobrze liceum, kręciliśmy się w kółko po budynku. Może nie wiem, na paluszki ją zabierz, kurwa, czy coś. Zobacz końcową ilustrację. Trzeba było Nataniela brać. Co ja narobiłem tej dziewczynie biednej. Ej, ale w sumie spoko, bo ciastka wpierdalali. Podzieliliśmy się pod wieczorkiem. Zajebiście w sumie, bo nażarłem... Znaczy, ja bym się cieszył, bo się nażarłem ciastkami, więc dla mnie spoko. Dobra, moi kochani, ej, by do tego... Ja to chcę <laughs> nagrywać na YouTube. Chuju w dupę. Zajebista jest ta gra. Mega. Mega, to jest tak wyjebane. Okej, ale moi kochani, słuchajcie. Będę powoli kończył, bo jest już po 22. Trochę zmęczony jestem, też mam jeszcze trochę do zrobienia, ale to jest tak wyjebane. Sobie bym jeszcze kurna zagrał, ale nie. Zostawimy to sobie na następny raz. Ewentualnie spróbujemy sobie to nagrać na YouTubie, bo jest naprawdę zajebiste. Ja tak ja będę chciał przejść ten odcinek pierwszy jeszcze raz, żeby Nataniela wyrwać, bo po prostu poszedłem z tym baranem głupim i tak skończyłem. Ale spoko, to są początki, każdy czasem zaczynał. Każdy czasem zaczynał, moi kochani.
Dobra, mogę być w sumie tutaj na kamerce. Ja wam już dziękuję bardzo, bardzo serdecznie za uwagę, za obecność dzisiaj. Było naprawdę szampańsko, było naprawdę zajebiście. Przepraszam, nie włączyłem powiadomień do donate'ów na czas tego, jak ktoś wysłał.